Teraz futbol w drugoligowym wydaniu. W ostatniej kolejce los uśmiechnął się do piłkarzy Radomiaka. Mazowszanie pokonali u siebie Stal Mielec dwa do jednego, strzelając zwycięskiego gola tuż przed końcowym gwizdkiem. Wszystkie bramki w tym spotkaniu padły w drugiej połowie. W sześćdziesiątej trzeciej minucie gospodarze objęli prowadzenie po stałym fragmencie gry. Łukasz Białożyt dośrodkował z rzutu rożnego wprost pod nogi Macieja Świdzikowskiego, a ten bez problemu skierował piłkę do siatki. Kwadrans później był już remis. Obrońcy Radomiaka nie upilnowali Kamila Raduliego, który w sytuacji sam na sam pokonał Michała Kulę. Tuż przed końcem meczu gospodarze znów perfekcyjnie rozegrali rzut rożny, którego na gola zamienił rezerwowy Grzegorz Wojdyga. Radomiak Stal dwa do jednego.
W pierwszej połowie lepiej to wyglądało ze strony Stali, bo mieli przewagę w polu, operowali tą piłką, myśmy się troszeczkę za, za daleko cofnęli. <clears throat> Zawodnicy też wyszli i nie realizowali tego, co, co mieliśmy robić, ale w przerwie powiedzieliśmy sobie, że, że trzeba to zmienić, to co robiliśmy sobie w, w, w tygodniu w treningu i, i to zostało realizowane i konsekwencją tego było dążenie do, do strzelenia bramki, wygrania tego meczu i to nam, to nam się udało.
Mimo zwycięstwa Radomiak wciąż plasuje się w strefie spadkowej. Jego strata do ósmej bezpiecznej pozycji wynosi jedenaście punktów.